Rozpoczął się już marzec, więc dzisiaj podsumujemy sobie czytelniczo luty. Ja ten luty podsumuję i luty był zaskakująco dobrym miesiącem, jeżeli chodzi o książki, zarówno jeżeli weźmiemy pod uwagę to, ile książek udało mi się przeczytać, jak i sam ich poziom. Bo spośród tych 8 książek, które przeczytałem, nie podobała mi się tak naprawdę tylko jedna, a reszta była bardzo dobra albo nawet świetna. No więc zaczynajmy. Cześć. Ja jestem Tomek, a to będzie czytelnicze podsumowanie lutego 2022 roku. O książkach będę mówił w kolejności, w jakiej je przeczytałem, więc zaczniemy sobie od Imperium Ciszy, od pierwszego tomu Pożeracza Słońc Christophera Ruocchio. Ostatnio trafiłem przez przypadek na live'a autora i tam dowiedziałem się, że to już nie będzie pięcioksiąg, to znaczy planowo w tej serii miało być 5 tomów, natomiast teraz autor mówi, że będzie ich albo 6, albo 7 i dla mnie to jest fantastyczna wiadomość, bo pierwszy tom, drugi też, ale o tym za momencik. Pierwszy tom bardzo mi się podobał, to była dla mnie niesamowita przyjemność, to był taki sposób prowadzenia narracji, który mi się bardzo podobał. Rozumiem, że dla niektórych osób on może być trochę nużący, trochę za bardzo szczegółowy, ale ja się bawiłem kapitalnie. To nie była książka, którą przeczytałem jakoś bardzo szybko i też nie jestem pewny, czy skończyłem ją w lutym, ale na pewno w tym okresie od nagrania podsumowania stycznia do teraz, więc jeżeli to byłby na przykład ostatni dzień stycznia, no to wyrzucę to tutaj i tak. Jeżeli ktoś chce usłyszeć trochę więcej o tej książce, to zachęcam do obejrzenia mojego materiału, który pewnie się tutaj gdzieś będzie wyświetlał, bo to jest książka, która mi się bardzo podobała, ale to definitywnie nie jest książka dla każdego. I parę osób w komentarzach stwierdziło, że nie podobała im się ta książka i wydaje mi się, że ja o tych rzeczach, które te osoby pisały, wspominam w moim materiale, więc warto się z tym zapoznać, żeby potem się nie zawieść. Po zakończeniu Imperium Ciszy chciałem się od razu zabrać za kontynuację. Niestety wtedy jeszcze kurier do mnie jechał, więc stwierdziłem, że zabiorę się za książkę, którą będę w stanie skończyć w ciągu jednego dnia. I kiedy drugi tom Pożeracza Słońc do mnie dotrze, to będę w stanie się zabrać za niego od razu. I padło na pierwszą osobę liczby pojedynczej, na książkę Haruki Murakamiego, jego najnowszą książkę z roku 2020, która jest zbiorem opowiadań. No i niestety to jest ta jedna książka, która mi się w lutym nie podobała. To jest najgorsza książka, jaką w tym miesiącu przeczytałem. No i zdecydowanie najgorsza książka Murakamiego, jaką do tej pory przeczytałem. Wychodzi tutaj ze mnie to, że ja generalnie nie jestem ogromnym fanem formy, jaką są opowiadania. Natomiast kiedy już się za opowiadania zabieram, to chcę, żeby to były takie mocne, konkretne strzały. Jako że opowiadania to są historie, w które wchodzimy na moment, po to, żeby zaraz z nich wyjść i przejść do następnej, no to one powinny mieć coś, co sprawi, że je zapamiętamy. I Murakamiemu czasami się to udaje. Na przykład w zbiorze Wszystkie Boże Dzieci Tańczą jest opowiadanie, które się nazywa Pan Żaba ratuje Tokio, które jest dziwne, które jest absurdalne, które jest trochę niepokojące, trochę zabawne, psychodeliczne. Jest świetne i pamiętam je do dzisiaj. No a ten zbiór, no nie ma tego niestety.
To jest zbiór 8 historii. To, co jest charakterystyczne, to jak nazwa wskazuje, są one pisane w pierwszej osobie liczby pojedynczej. No i dla mnie one były strasznie bez polotu. Ja lubię długie formy Murakamiego, bo ja lubię wchodzić w te jego dziwne światy, w te jego dziwne historie. Lubię śledzić postaci, które też nie do końca wiedzą, co się wokół nich dzieje. No i przede wszystkim uwielbiam klimat powieści Murakamiego. Natomiast kiedy mam do czynienia z formą, jaką są opowiadania, no to dla mnie to nie działa. Niestety. Opowiadania w tym zbiorze były dla mnie takie, że skończyłem jedno, przechodziłem do następnego i w połowie tego następnego już nie do końca pamiętałem, jakie było poprzednie. Ani te opowiadania nie są jakieś bardzo dziwne, ani jakieś bardzo emocjonalne, ani jakieś bardzo klimatyczne. No są. I największym plusem tej książki jest to, że no, faktycznie jest bardzo krótka, bo ona ma 220 stron, a powieści Murakamiego i zbiór opowiadań też są wydawane tak, że na stronie jest bardzo dużo wolnego miejsca, więc de facto jest to książka na godzinę, może półtora. Podobało mi się jedno opowiadanie, najdłuższe opowiadanie z tego zbioru, które się nazywa With the Beatles. Po pierwsze dlatego, że Beatlesi to jest jeden z moich ulubionych zespołów w ogóle, a po drugie ono ma coś, co ja generalnie lubię u Murakamiego, czyli taką specyficzną nostalgię, takie poczucie tęsknoty za przeszłością, za czymś, co tak nieuchronnie nas opuściło i do czego de facto nie ma powrotu. Nie wiem, czy rozumiecie, o czym mówię, ale to opowiadanie to miało i to mi się bardzo podoba. Pozostałe są raczej przeciętne. Jest jedno, które mi się bardzo nie podobało, bo to jest opowiadanie o baseballu. Murakami, wiadomo, lubi baseball. Ja niespecjalnie. To nie jest najgorsza książka na świecie, to nie jest książka, która by mnie intelektualnie obraziła, na której bym się jakoś bardzo nudził, ale była dla mnie po prostu bardzo nijaka. Tak to moim zdaniem wyglądało. Na szczęście następnego dnia dotarł do mnie kurier, odebrałem paczkę i zacząłem czytać Bezkresną ciemność, czyli drugi tom właśnie Pożeracza Słońc. I kiedy skończyłem tę książkę, byłem przekonany, że to będzie najlepsza powieść, jaką przeczytałem w lutym, co koniec końców nie okazało się prawdą, ale o tym trochę później. Bezkresna ciemność jest powieścią moim zdaniem pod każdym kątem lepszą niż tom pierwszy. Przede wszystkim jest to historia dużo bardziej space operowa. Ja w mojej recenzji Imperium Ciszy mówiłem, że to jest powieść science fiction, którą czyta się trochę jak powieść fantasy. Tutaj idziemy bardziej w te klimaty space operowe, w klimaty podróży międzyplanetarnych, dziwnych miejsc, statków kosmicznych. Ciągle jest tutaj wyraźny posmak takiej historii fantasy, ale mimo wszystko idziemy bardziej w stronę tradycyjnej space opery. I czytało mi się tę książkę jeszcze lepiej. Mam tutaj dużo, jak już wspomniałem, bardziej klasycznych science fictionowych tropów od podróży międzyplanetarnych, sztucznej inteligencji, klonów. No i oczywiście mamy tę wielką wojnę z Cielcinami, tak się chyba powinno wymawiać nazwę tej rasy. Uwielbiam bohaterów. Nasz główny bohater się zmienia. To nie jest do końca ta sama postać w jaką była w pierwszym tomie. I zmienia się nawet na przestrzeni tej książki. Hadrian z pierwszych stron to nie jest ta sama postać, co Hadrian z ostatnich stron. Uwielbiam jego relacje, podkreślę to, co mówiłem w recenzji pierwszego tomu. W tej serii jest jeden z najlepszych wątków romantycznych, z jakimi zetknąłem się od dawna. Jest strasznie powolny, ale bardzo mi się podobają obie postaci, bardzo mi się podobają relacje tych obu postaci. I ja się bawiłem ponownie przekapitalnie. Wydaje mi się, że styl autora jest jeszcze lepszy niż w tomie pierwszym. Wydaje mi się też, że ta powieść jest trochę bardziej koherentna, to znaczy w pierwszym tomie mieliśmy trochę takie rozdziały z życia naszego bohatera i każdy rozdział był trochę z innej mańki. Tutaj to wszystko wydawało mi się dużo bardziej spójne. Wydaje mi się też, że ta powieść ma trochę szybsze tempo, więcej się tu dzieje. Natomiast wydaje mi się, że najważniejszym pytaniem w kontekście tej książki jest to, czy osobom, którym nie podobał się tom pierwszy, ten tom się spodoba. Wydaje mi się, i to ponownie wyłącznie moja predykcja, że jeżeli bardzo nie podobał wam się pierwszy tom, no to drugi może nie będzie wam się bardzo nie podobał, uznacie, że jest lepszy, ale ciągle nie wydaje mi się, żeby to była książka, która was zachwyci, bo ona ma dużo elementów, które są lekką ewolucją tego, co było w tomie pierwszym. Główny bohater ponownie popełnia błędy, ponownie może irytować wiele osób. Natomiast jeżeli pierwszy tom podobał wam się umiarkowanie, to myślę, że ten spodoba wam się bardziej. I też dużym optymizmem napawają mnie te głosy, że faktycznie każdy kolejny tom jest wyraźnie lepszy. No i tutaj ponowię swój apel do wydawnictwa Rebis. Mam nadzieję, że nie porzuci tej serii, bo jeżeli faktycznie każdy kolejny tom będzie stał na wyższym poziomie od poprzedniego, no to być może będzie to jedna z moich ulubionych serii książkowych w ogóle. Bardzo polecam. No i będąc tak bardzo przekonanym, że to będzie najlepsza książka tego miesiąca, zabrałem się za Hyperiona. No i okazało się, że nie. Hyperion był najlepszą książką tego miesiąca i jedną z najlepszych książek ostatnich kilku dobrych miesięcy. Fantastyczna historia, fantastycznie skonstruowana, po mistrzowsku napisana, z genialnym klimatem. Planeta Hyperion, chciałem powiedzieć wyspa przez chwilę, jest czymś niesamowicie pomysłowym i niesamowicie pięknym. Historie naszych pielgrzymów są świetne, bardzo różnorodne, zupełnie inaczej napisane i przez to ciężko się na tej książce nudzić. W moim filmie powiedziałem, że to jest zdecydowanie chyba, tak użyłem chyba takiego stwierdzenia, że to jest moja ulubiona powieść science fiction. Wydaje mi się, że musiałbym się zastanowić dłużej, czy ta książka jest moją ulubioną powieścią science fiction, czy Duna, ale dla mnie to jest ta sama półka. Duna jest na pewno cięższą powieścią, bardziej taką gęstą, ale Hyperion dostarczył mi dużo więcej przyjemności. Czułem się o wiele bardziej związany z bohaterami. No absolutnie wspaniała powieść science fiction, bardzo mocno polecam. Oczywiście na kanale też znajduje się już recenzja, link się tutaj będzie Wam wyświetlał. No i niesiony tym entuzjazmem zabrałem się za tom drugi, czyli za upadek Hyperiona.
No i cóż, mam w głowie bardzo dużo sprzecznych myśli, więc może zacznę od takich pojedynczych, trochę luźno rzuconych zdań. Czy to jest bardzo dobra książka? Jak najbardziej. Oczywiście wszystko mówię tutaj w 100% subiektywnie. Czy to jest książka tak dobra jak Hyperion? Nie. Aczkolwiek ja też się nie spodziewałem, że to będzie tak dobra powieść jak Hyperion. I czy to jest książka taka, jaką chciałem dostać? No też nie do końca. I to jest ten typ książki, gdzie rozumiem osoby, które są zachwycone i również rozumiem osoby, które są kontynuacją tomu pierwszego bardzo rozczarowane, dlatego że autor idzie w trochę inną stronę niż ja osobiście bym chciał. Szczerze powiem, spodziewałem się tego, bo nie po to autor nakreślał w tym tomie pierwszym ten wielki międzygalaktyczny konflikt, żeby w drugim tomie nic z tym nie zrobić. I faktycznie w tej książce skupiamy się dużo bardziej na skali makro, na aspektach politycznych, religijnych, na tej dużej skali tego ogromnego konfliktu. Więc jeżeli liczyliście, że to będzie po prostu kontynuacja historii naszych pielgrzymów, no to nie do końca, bo historia pielgrzymów to jest jakieś, tutaj oczywiście strzelam, jakieś 40% tej historii. Dostajemy tutaj perspektywę zupełnie innego bohatera, zupełnie nowego bohatera. I jakbym to miał jakoś tak obrazowo przedstawić, to powiedziałbym, że wyobraźcie sobie, że kończycie czytać pierwszy tom Władcy Pierścieni, że kończycie czytać Drużynę Pierścienia i na początku drugiego tomu poznajecie zupełnie nowego hobbita, który jest w zupełnie innym miejscu, robi trochę swoje rzeczy i jego oczami śledzicie to, co się dzieje z naszą drużyną Pierścienia. I trochę tak tutaj jest. W zasadzie wszystko, co się działo na planecie Hyperion, bardzo mi się podobało. Podobało mi się też bardzo zakończenie. I zakończenie tej książki sprawiło, że uświadomiłem sobie, że kurczę, no będę tęsknił za tymi bohaterami. Naprawdę. I to nie są uczucia, które mi generalnie często towarzyszą, czytając książkę science fiction. Podobało mi się to, jak były przedstawione te wojenne aspekty. Książka, jak to zwykle u Simmonsa jest ponownie świetnie napisana, ale na pewno nie była to dla mnie tak emocjonalna lektura i czasami miałem to niefajne uczucie, że okej, ta wojna i te rzeczy, których się dowiadujemy, są ciekawe, no ale mimo wszystko wolałbym wrócić do naszych pielgrzymów i zobaczyć, co u nich. Wydaje mi się też, że to jest książka, która dużo zyskuje na ponownym czytaniu. Wydaje mi się, że wtedy macie okazję wyłapać dużo szczegółów, na które nie zwrócicie uwagi za pierwszym razem. I ostatnia rzecz, którą pochwalę, to jest to, że faktycznie czuję się, jakby się czytało dylogię, a nie część czworoksięgu. To znaczy, jeżeli uznacie, że nie chcecie czytać Endymiona i Triumfu Endymiona, to spokojnie możecie przestać. To znaczy, Upadek Hyperiona jest satysfakcjonującym zakończeniem tej historii. Dostajecie odpowiedzi na naprawdę dużo pytań. Historie tych postaci wydają się definitywnie zakończone. Zakładam, że nie wrócą one w tej drugiej dylogii.
No i koniec końców to jest bardzo dobra książka, ale no mam takie wrażenie, że to nie jest istotne, bo bardzo dobra książka przy Hyperionie ciągle będzie wydawała się czymś jakimś takim bardzo nieokazałym, ze względu na to, jak dobrą, kapitalną książką jest Hyperion. I oczywiście nie odradzam, bo to nie jest tak, że mi się nie podobała ta książka. Ponadto, no jeżeli wiecie, jak się kończy Hyperion, to na pewno będziecie czytać dalej, żeby dowiedzieć się, jak cała historia się zakończy. Endymion i Triumf Endymiona kiedy? Wydaje mi się, że jakoś w maju zrobię sobie przerwę. No a potem wrócę, żeby ten czworoksiąg, czy tą drugą dylogię zakończyć. Po zakończeniu Upadku Hyperiona zabrałem się za książkę Gene'a Wolfe'a. Wy na ekranach widzicie to wydanie zbiorcze, które się nazywa Cień i Pazur. I w tym wydaniu są dwie powieści. I ja przeczytałem tylko pierwszą jak na razie, czyli Cień Kata. I to jest pierwszy tom czworoksięgu Księga Nowego Słońca. I zanim przejdę jeszcze do treści, no to ja tę książkę mam z biblioteki, ale zanim ją wypożyczyłem, to napisałem do wydawnictwa MAG, czy mają w planach jakiś dodruk. I odpisali mi, że w marcu lub w kwietniu, więc jeżeli ktoś z Was poluje na te książki, które obecnie są niedostępne, to wstrzymajcie się jeszcze przez ten miesiąc, bo za ten miesiąc, może miesiąc z kawałkiem powinny być te tomy dostępne do normalnego kupienia. I to jest książka, której się bardzo bałem. To jest cykl, którego się bardzo bałem, przez różne opinie, których się naczytałem. Więc może sobie przejdziemy do fabuły na samym początku. To jest to, co powiem, to jest tak naprawdę 1/3 pierwszej powieści, ale to się znajduje na tyle okładki w opisie fabuły, więc nie uznaję tego za spoiler. Poza tym, no jak przeczytacie sobie tę książkę, no to stwierdzicie, że o fabule nie jest tak łatwo mówić. Więc ta książka, ta seria jest historią niejakiego Severiana i ona jest pisana jak taki dziennik, jak taka historia życia. Jest to faktycznie tak napisane jak na przykład Imperium Ciszy i Bezkresna Ciemność i widać tutaj wyraźne inspiracje. Faktycznie Christopher Ruocchio się inspirował w wielu, wielu aspektach. No i jest to właśnie historia Severiana, który na początku tej historii jest młodym chłopakiem należącym do bractwa, do zakonu katów. Nasz bohater szkoli się na człowieka, który ma torturować ludzi. Natomiast w pewnym momencie lituje się on nad jedną z kobiet i zamiast zostać skazanym na śmierć, zostaje on skazany na wygnanie i ma się udać na tułaczkę do odległego miasta, które się nazywa chyba Trax, i tam przejąć funkcję kata. I pierwsza rzecz, której się bałem, to to, że bardzo dużo osób mówiło, że ciężko zrozumieć tę książkę. I przeczytałem tę 1/3 właśnie, kiedy Severian jeszcze jest w swoim bractwie i stwierdziłem, że trochę nie rozumiem, o co chodzi, w sensie wszystko tu się wydaje dosyć jasne.
No a potem faktycznie Severian wyrusza. I potem historia robi się bardzo dziwna. Bardzo taka gęsta, pełna w dużej mierze niezrozumiałej przeze mnie symboliki, pełna naprawdę masy filozofii. Gdzieś słyszałem, gdzieś przeczytałem takie porównania, że to jest trochę taki Ulysses fantasy i science fiction. Nie nazwałbym tego tak. Moje skojarzenia to są bardziej Bracia Karamazow, jeżeli chodzi o ilość i gęstość tej filozofii, która jest w tej książce. Bo jak sobie słyszycie podróż, bohater, to pewnie macie jakiś taki konkretny obraz w głowie, ale to nie jest taka klasyczna <laughs> historia o przygodach i podróży. Też wydaje mi się, że ja nagram osobny film o całym cyklu, bo tak mam takie poczucie, że trochę niesprawiedliwe jest oceniać jedną książkę. To jest jedna z tych historii, gdzie faktycznie trzeba całą historię poznać. I kolejną widoczną inspiracją Christophera Ruocchio jest to, jak on kończy swoje książki, bo Christopher Ruocchio ma w swoich książkach takie zdanie na końcu, że jeżeli nie będziecie chcieli za mną podążać, zrozumiem, macie przywilej znania mojej historii i ja podążę dalej sam. Natomiast Gene Wolfe swoje książki kończy zdaniem: przerywam swoją opowieść, czytelniku, nie winię cię, jeżeli nie zechcesz ze mną iść dalej, niełatwa to powiem droga. I to nas prowadzi dosyć płynnie do tego, że te książki są genialnie napisane. Styl Gene'a Wolfe'a jest naprawdę piękny. I jakbym go miał trochę porównać, to faktycznie trochę do Christophera Ruocchio, wiem, że to jest niesprawiedliwe, bo Gene Wolfe pisał wcześniej. Trochę do Christophera Ruocchio i trochę do Stevena Eriksona. Takie było moje pierwsze skojarzenie. I świat. Świat jest kapitalny. On jest bardzo niejasno nakreślony i moim zdaniem dużą krzywdę tej serii robi to, że jest wydana w tym cyklu wydawniczym Artefakty. A jak wiecie, Artefakty to jest cykl, gdzie wydawnictwo MAG wydaje powieści science fiction, bo to nie jest do końca jasne, że to jest science fiction. To znaczy, gdyby wam ktoś podsunął tę powieść i powiedział, że to jest powieść fantasy, to myślę, że dużo z was faktycznie przeczytałoby tę książkę jako powieść fantasy, ale pewne szczegóły, pewne rzeczy, pewne ukryte takie drobnostki wskazują, że faktycznie to nie jest do końca świat fantasy. I ostatnia rzecz, o której chcę wspomnieć, to główny bohater, który jest bardzo ciekawy, bo nasz bohater kłamie <laughs> momentami, to znaczy może nie, że wprost kłamie, ale to jest przykład niewiarygodnego narratora i on momentami, mam takie wrażenie, pewne rzeczy chce przedstawić trochę inaczej niż było to naprawdę. I zakończę to takim zdaniem, że wydaje mi się, że ten cykl, że ta książka, a bazując na tej książce cały cykl, to są takie książki jak Władca Pierścieni, jak Duna, pod tym kątem, że można czytać je naprawdę wiele razy i za każdym razem odkrywać coś nowego. Nie była to łatwa lektura, ale bardzo mi się podobała i na pewno będę w marcu kontynuował. No i dwie ostatnie książki tego miesiąca, a tak naprawdę dwie połówki książek, czyli po pierwsze druga część Grombelardzkiej Legendy Wstęgi Aleru, jest cała osobna recenzja Grombelardzkiej Legendy, link pewnie się tutaj wyświetla. Jeżeli miałbym opisać tylko ten drugi tom, to powiedziałbym, że był bardziej konkretny, momentami niesłychanie brutalny. No i wiadomo, też trochę inaczej się ocenia zamknięcie jakiejś historii. Sama konkluzja mi się podobała, może nie była to najprzyjemniejsza część Księgi Całości, ale na pewno zrobiła wrażenie. I wydaje mi się, że trochę taki był cel. No i duże wrażenie zrobił też na mnie kolejny tom, czy też kolejna połówka kolejnego tomu Księgi Całości, czyli Pani Dobrego Znaku, Wieczny Pokój. Absolutnie kapitalna książka. Być może Felix Kress w najwyższej formie do tej pory. Oczywiście nie będę porównywał tej książki teraz do mojego ulubionego tomu jak na razie, czyli do Króla Bezmiarów, a to dlatego, że no jest to tylko połowa historii. Ale naprawdę mistrzowsko zarysowane postaci, w końcu takie postaci kobiece, które da się naprawdę mocno polubić. Bardzo polubiłem Ezenę, czyli główną bohaterkę tytułową Panią Dobrego Znaku. Ta książka wydaje mi się, że do tej pory ma najlepsze dialogi z całej serii. Jest momentami naprawdę zabawna, w taki trochę przaśny, ale bardzo kontrolowany sposób. Momentami jest naprawdę mocna i poważna. I może trochę przeszkadzało mi to, że no jest to książka, która jakby nie było opowiada o wojnie. A obecnie, jak wiadomo, no nie jest to temat, o którym czyta się najprzyjemniej, aczkolwiek sama powieść była absolutnie kapitalna. I jedyna rzecz, na którą bym zwrócił uwagę, to jest to, że o ile w przypadku tego podzielenia na pół w Grombelardzkiej Legendzie, tamten podział to było bardziej, że mamy po prostu dwie duże części historii, tak tutaj miałem wrażenie, że Wieczny Pokój jest bardzo rozbudowanym wstępem do tego, co będzie się działo w tomie drugim, wstępem, wprowadzeniem na najwyższym poziomie, ale jednak tylko początkiem tej całej dużej historii. No i czytelniczo to by było na tyle. Możecie w komentarzach dać znać, jakie książki wy przeczytaliście w lutym. A ja już się z wami żegnam. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!